Ponad sto milionów złotych, dwanaście tramwajów, a każdy z nich liczący ponad trzydzieści metrów. Pod koniec roku dwa tysiące piętnastego na torowiska Bydgoszczy mają wyjechać nowoczesne pociągi tramwajowe typu Swing. Umowa opiewająca na tak wysoką kwotę została w czwartek podpisana w siedzibie firmy PESA.
Cieszę się, że ten moment następuje. Dzisiaj moi przedstawiciele, spółka powołana po to, aby zbudować linię do tramwajową do Fordonu, podpiszą kontrakt pierwszy.
Podpisy pod umową złożyli zarówno przedstawiciele PESY, w tym prezes Tomasz Zaboklicki, jak i członkowie zarządu Tramwaj Fordon, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Witold Dębicki oraz Maciej Kozakiewicz. Jak zapewnia prezes PESA Tomasz Zaboklicki, jego firma w tym wypadku jest dwukrotnie bardziej zobowiązana przy realizacji tego kontraktu.
Dla nas dwa punkty widzenia są bardzo istotne przy tym kontrakcie. Po pierwsze, doczekaliśmy się jego, ale jednocześnie doczekując, do, doczekając tego dnia, jednocześnie mamy świadomość dużego zobowiązania moralnego, bo ten tramwaj będzie w naszym mieście. Nasi pracownicy, którzy będą produkować ten tramwaj, montować go, tak naprawdę będą jednocześnie użytkownikami. I to jest bardzo duże zobowiązanie.
Przedstawiciele spółki Tramwaj Fordon zapewniają, że nie ma żadnych opóźnień w realizacji inwestycji i że oddana zostanie ona do użytku zgodnie z planem, a więc pod koniec dwa tysiące piętnastego roku.
Uważam, że sukces duży, ponieważ jest to w zasadzie ostatnia umowa z tych dużych podpisywana przez spółkę Tramwaj Fordon, związana z budową linii tramwajowej do Fordonu. No i właśnie na koniec został zakup taboru.
No, dzielimy tą inwestycję jakby na takie dwa fronty, gdzie pierwszym frontem jest sam węzeł wschodni z estakadą, z przebudową stacji kolejowej Bydgoszcz Wschód, z, wielim, z bardzo dużą ilością przezbrojeń. Jest to niewątpliwie najtrudniejszy element całej tej realizacji. I jakby drugi front to jest teren poza węzłem wschodnim, czyli ta linia dziewięcio osiem i pół kilometrowa, która przebiega głównie przez, przez dzielnicę, przez dzielnicę Fordon.
Jak zapewnił prezydent miasta, kolejne umowy są w przygotowaniu, ale ich realizacja będzie możliwa dopiero wówczas, gdy zostanie zapewnione dofinansowanie ze środków unijnych w nowej perspektywie na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Dla Enjoy Bydgoszcz, Eryk Dominiczak.